Dzień dobry, moi drodzy, witajcie cieplutko, ja i mój młody dżentelmen wspinający się na wszystko. Siema z rana, ja nieumalowana, dzień dobry. Oskar się wspina, wylał wodę. Nie ma słońca dzisiaj, ale czuję, że mam większą energię niż wczoraj, co tam przebłyski słońca były, powiem wam. No tylko będę miała taki wzrost energetyczny energii, jak tylko Nikola pojedzie do szkoły i jak tylko młody zaśnie, to ja wtedy największy power <laughs> będę miał. Hej, hej, piękni ludzi z rana, ja już jestem umalowana, co za rym. <laughs> Hej, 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 tylko usta blade. Chodź, Nikolka, masz wrapa, zrobiłam ci. A mama zje płatki, jogurt i może jakieś, coś tam mam, jakieś takie kremy, może coś z kokosem. No, bo tak to tu będzie, wiecie, tak za bardzo, za bardzo niesmacznie, trzeba sobie dosmaczyć.
Ja sobie malu, malu robię. Zrobiłam jedną rękę, a tutaj zaczął padać śnieg. Zobaczcie. Ojejku. Tak, ta doniczka leci, wiecie co, do kosza, bo jest połamana. Jakiś słaby plastik. No ale na razie sobie tutaj leży. Jeny, pada śnieg. Ja już chcę wiosnę. Ja tutaj patrzę, czy pączki jakieś są, rosną, a nie śnieg. U was też pada? Dajcie znać. Musiałam sobie pranie tutaj przestawić, bo ono było chyba już troszkę suche, ale widzę, że znowu śnieg. O nie, a mój syn zamknął mi drzwi i teraz nie wejdę. No ładnie, jak ja mam teraz wejść? Przekręć klamkę do góry. No, do góry. Klamkę przekręć. Jak nie o, no jeszcze raz, do góry klamkę. Do góry, Oskarek, bo mama nie wejdzie. Jesteśmy razem już, tak? Tak, to właśnie wychodzi, jak tu nieraz na wyjść na dwór, bo wyszłam tak naprawdę pranie przestawić i tak zagadałam się do was. A tu małe baby zamknęło drzwi, się rozpłakało, ale mama zaraz weszła. Tak? No dobra, to jak wstałeś, to jedną zrobiłam, u drugiej tylko przedłużyłam sobie jednego paznokcia, bo tak czułam, że zaraz się obudzi. I co, idziemy wstawiać obiad, co? Wstawiamy obiadek. Mama idzie opanierować rybę i zetrzemy jabłuszko, zrobimy surówkę z kapustą. Kiszonej bardzo lubię. Tak? Miniuniuś? Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Na rowerze, moi kochani. Byliśmy na chórze, jeszcze pojechałam do moich rodziców. Dobra, wróciłam. Mamy godzinę, zobaczcie. No, tu woda. Jedną rękę sobie skończyłam, drugą sobie już przedłużyłam i tak dalej, więc zabieram się za malowanie drugiej ręki. Młody śpi, mi się spać nie chce, więc te 15 minut poświęcę, żeby zrobić to dzisiaj, a jutro będę miała wolny czas, nie będę musiała bawić się z malowaniem, no więc ja się teraz z Wami już żegnam. Pa, pa! Dzień dobry. Z kubkiem, filiżanką, szklanką. Nie ma talerzyka, więc jakby filiżanka nie do końca, ale kształt filiżanki. Nieważne. Kawa jest, pijemy. Dzień dobry.
Najładniej pachnące mydełko, jakie powiem Wam, no od dłuższego czasu wąchałam. A to już Wam pokazywałam kiedyś, no ale ono tak pięknie pachnie i kosztuje chyba z 3, 4 czy 5 zł w Rossmannie. Jak będziecie, to naprawdę zerknijcie. Ja też się muszę wybrać, bo już właśnie przelałam, pusto, nie ma, więc trzeba uzupełnić, tak samo jak i dostawić pranie drugie. I zobaczcie, jaki piękny pierścionek dostałam od córki. Więc coraz więcej mam biżuterii takiej kolorowej, happy, na poprawę humoru, no bo takie wesołe kolory. No co nie, to od razu chcę się uśmiechnąć. Tutaj mam na ręku dwie bransoletki i jeszcze taki sweet, piękny pierścionek. No, fajny. No a to wyrzucam. Cudownie, cudownie pachnie, mówię Wam. Mówią zawsze, w telewizji śpiewają w reklamie, jak sobota to do Lidla. U mnie jak sobota to pranie. Ale to nic, zrobiłam sałatkę, taką sałatkę z kurczakiem, z ryżem, z pietruszką. No wam, że nawet nie bo ugotowałam torbę ryżu i szkoda, żeby się zmarnował. Odlewam ziemniaki i nakładam obiad, bo już wszyscy są mega głodni, <laughs> więc pora coś zjeść. Pogoda nie jest sprzyjająca, tak zimno jakoś, że chyba idę jakiś swetr wyciągnąć. Dzień dobry, kochani, dzień dobry, ciepło. U nas tragiczna pogoda, pada. Wczoraj chyba za wiele nie nagrywałam. Dzisiaj też jakoś tak nie. U nas jest niedziela. Czekajcie, usiądę sobie tutaj. A co tam? Nic za wiele nie nagrywałam. Przyszłam z kawką, młody sobie śpi. Zmontowałam teraz jeden film, strasznie mnie coś w krzyżu boli. Zrobiliśmy sobie dzisiaj spacer do kościoła, bo dzisiaj jest ogólnie u nas niedziela. No więc auto zostało. Ostatnio zauważyłam, że w ogóle rzadko korzystamy z auta. No jak już musimy gdzieś jechać dalej do sklepu, a jak jej coś tak bliżej tu, no to korzystając z tego, że biegamy, Biegamy, jeździmy na rowerze, czyli tak aktywnie, aktywnie. Tak, Nikolusia?
No.
To robimy zakupy tu koło nas. I samochodu nie używamy. I powiem Wam, że nie wiem, ale coś w tym jest. Wychodzę z domu czasami zła. No wiadomo, życie jak życie, dom jak dom, dzieci jak dzieci i wszystko i w ogóle te emocje. Pobiegam, wracam jakaś taka spokojniejsza. To tak jakbyście poszli, widzicie, poboksować. Boksujecie i te wszystkie złe, negatywne emocje zostają wypocone. Ja tutaj kawkę mam drugą. Pozbywam się tej kawy. Pazurki już sobie zrobiłam, zobaczcie, ładne, takie różowe. Tutaj jest taki różowy brokat, no i to jak widzicie, bardzo mi się podobają. Tutaj koło mnie siedzi Nikola i namawiam ją, żeby mi zrobiła kolejny pierścionek, bo tutaj mam, pokazywałam Wam, tylko że no tutaj nie widać. Jest taki kolorowy, Nikola też ma, a chyba nawet pokazywałam Wam, a może nawet w tym samym vlogu. Więc mamy dwa takie same. To jest pierścionek tak naprawdę na poprawę humoru, na szczęście, kolorowy. I akurat to był zły dzień mój i Nikola mi przyniosła taki piękny pierścionek kolorowy i od razu mi się tak cieplej zrobiło. Więc ja chodzę w swojej biżuterii, mimo że może ktoś się na mnie patrzeć, że co ja mam, jakieś dziecinne rzeczy czy coś, ale to zrobiło moje dziecko i się tego nie wstydzę. Podoba mi się, jest piękny, bo to ona zrobiła. Musiałam się przenieść, bo tam jakaś taka byłam prześwietlona. No więc moja biżuteria mi się bardzo podoba, Nikola. Jak będę na pewno w Action, to koniecznie kupuję sobie zestaw tych koralików i ja sobie sama będę dłubać i robić bransoletki. Tylko zastanawiam się, czy w tym pudełeczku z koralikami tam są te gumeczki. No bo jakby to inaczej zawiął na sznureczek, to musi być gumka, żeby ją tak... Ciekawe. Ale fajne te koraliki, bo wiecie co? One takie bardziej szklane, nie ścierają się. Przynajmniej jak mi się wydaje, jak widziałam je. No i co? Ja to chyba będę się dzisiaj z wami żegnać. No dzisiaj, wczoraj i dzisiaj, no to był dzień.
Czekaj, spinka się zepsuła.
No i tak trzymała odpoczynku. Zresztą zobaczcie, Nikola też ma te bransoletki, też chyba te dostała, to, bo tutaj jest BF, to znaczy co?
Najlepsze przyjaciółki.
A nie można tak napisać normalnie?
No to by dużo koralików się zużyło. To bym miała taką na całe, prawie całą bransoletkę z napisem.
Aha. A.
Tak to skróci.
No obiad już mam gotowy.
Krótsze.
Ja jak to ja, zawsze. A wcześniej sobie robię. A dzisiaj nigdzie nie idę, odpoczywam. I tak cały tydzień w sumie coś ten. Dzisiaj byliśmy zresztą na spacerze i tak. Udało nam się przed deszczem. A jutro idziemy pełną parą. Skakanka albo... No tak, będzie skakanka w tym tygodniu. Będziemy biegać, będziemy jeździć na rowerze i jeszcze trochę, jeszcze trochę do tego wszystkiego dojdzie jeszcze, wiecie co dojdzie?
Ja wolę biegać.
Dojdzie Dojdzie, co? U Ciebie może dojść hulajnoga, ale do mnie to na pewno dojdą rolki i u Ciebie też. Tylko muszę sobie kupić nowe, bo te moje nawet nie wiem, gdzie są. Ale no to one są bardzo stare, nowe, wiecie, przydałyby się. No tamte to mają, one mają, o matko, ponad 10 lat. To trochę przejeździły. A poza tym wiązane są sznurkiem, a nie, czy klipsem? Nie pamiętam, no nieważne, dobra. Żegnam się z Wami, idę sobie usiąść na 5 sekund, póki jeszcze śpi. A Nikola czeka na telefon, żeby pograć sobie w co grasz? Tokę bokę?
No, albo w Avatar World.
Albo co?
Avatar World.
A to, co słyszycie. Dobra, do zobaczenia. Pa, pa.